Proszę, głośny, kulturalny, sportowy, fantastyczny doping od pierwszej do ostatniej minuty tego meczu. Z góry serdecznie dziękuję.
Gratuluję Wigrom 3 punktów. Ja na pewno na przekór powiem, że z postawy swojego zespołu w większości meczu jestem zadowolony. Tak będziemy próbowali grać. Ta młoda drużyna popełnia błędy i będzie pewnie popełniała, ale na pewno tą drogą będziemy szli. Jestem zadowolony z organizacji gry, z tego, jak próbowaliśmy grać. Oczywiście wiele rzeczy nie wychodziło, jest jeszcze do poprawki, ale jest trochę młodzieży, nie szukam tu usprawiedliwień. Myślę, że ciekawe widowisko. Mogło to się potoczyć różnie, na pewno się nie załamujemy. Mamy za 3 dni następny mecz i na pewno chcemy utrzymać takie granie, dołożyć do tego skuteczności. Jedynie co trochę niesmak taki budzi sytuacja, w której sędzia nie pokazał czerwonej kartki zawodnikowi Wigier, ale to nie traktuję tego jako usprawiedliwienie czy jakąś wymówkę. Także ja dziękuję swoim zawodnikom za walkę, za postawę, za trud włożony w ten mecz i na pewno tą drogą będziemy chcieli iść i jeszcze myślę, że ta drużyna będzie grała coraz lepiej. Także dziękuję.
Dziękujemy, panie trenerze. Panie trenerze, uprzejmie prosimy o ocenę.
No muszę powiedzieć, że bardzo cieszymy się z pierwszych trzech punktów w pierwszej lidze. To są punkty historyczne i myślę, że zagraliśmy na miarę swoich możliwości. Chłopcy naprawdę dzisiaj dali z siebie 100%, żeby dorównać takiej dobrej drużynie jak Zagłębie Lubin, które zwłaszcza w drugiej połowie na początku zdominowała nas absolutnie i kwestią czasu było, kiedy stracimy bramkę. Ale chłopcy no, nie załamali się jakby stratą tej bramki, dalej kontynuowali, grali do przodu, szukali zwycięstwa, bo taki mieliśmy cel w tym meczu, mimo że zdawaliśmy sobie sprawę, że przyjeżdża do nas faworyt tej ligi, tak? I dzisiaj to pokazał na boisku, naprawdę grali bardzo dobrze. Mieliśmy dużo kłopotów z powstrzymaniem tej drużyny, ale no, tak jak w poprzednich meczach brakowało nam szczęścia, to też szczęście nam dopisało w dzisiejszym spotkaniu i myślę, że za to, że właśnie ta wiara była w zespole, to udało nam się pokonać takiego rywala jak Zagłębie Lubin. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, panie trenerze. Cześć serdecznie, dziękujemy.
Powodzenia, Piotruś.
Gratuluję, powodzenia.